Jeżeli miałbym usiąść i zastanowić się, jaki był najlepszy pojedynczy projekt Riot Games, to bez większego zastanowienia odpowiedziałbym, że Arcane. Wyszedł już sporo czasu temu, jasne, ale nadal pamiętam, że to było tak niesamowite przeżycie, nie było dużo rzeczy, które momentami oglądałem stojąco z otwartą na szeroko japą. I choć na pewno każdy z nas ma coś Riotowi do zarzucenia, myślę, że w temacie Arcane'a będziemy raczej zgodni. Dostaliśmy naprawdę istną perełkę, która powstawała całe 6 lat i to było naprawdę widać. Wręcz wylewały się stamtąd emocje, klimat, ciekawostki czy nawiązania do świata Runeterry. Dlaczego jednak dzisiaj do Arcane'a powracam? Niedawno dostaliśmy pierwszy odcinek z serii od twórców Arcane'a, takie making of czy zakulisowe rzeczy, którym chciałbym poświęcić kilka kolejnych filmów. I myślę, że to bardzo dobra rzecz, chociażby z jednego powodu. Myślę, że ci z was, którzy Arcane'a oglądali, czeka na drugi sezon. Ta seria umili nam to czekanie i może zwiększy jeszcze hype. Co też nie do końca może być dobre, ale wydaje mi się, że Riot akurat pokazało, że Arcane'a to zrobiło dobrze. Moi drodzy, chciałbym, żeby ten materiał nie był taką zwyczajną reakcją, gdzie po prostu odpalasz sobie program do nagrywania i mówisz, a bardziej moim komentarzem i przemyśleniami i niekiedy wyłapaniem jakiejś ciekawostki czy easter egga. Twórcy Arcane'a podzielili się z nami ogromem informacji, wręcz istnym zatrzęsieniem odnośnie powstawania serialu. W omawianym dziś filmie jest wiele przemyśleń autorów, showrunnera, pisarzy czy animatorów. Ze swojego materiału nie chcę robić streszczenia, a powiem o najważniejszych rzeczach. I też trochę to rozszerzę, bo nie każdy wszystko musiał tutaj wyłapać. Jak również nie każdy musi być za pan brat z językiem angielskim. Pierwsza rzecz, a w zasadzie lista rzeczy, o których się dowiedzieliśmy, to wzrost postaci z Arcane'a. Widać tutaj, że owe oznaczenia przebijają się, gdzie na przykład tutaj jest widoczne, że Vi ma 174 cm wzrostu. Wow, jestem od niej o 4 cm wyższy. Chociaż trzeba pamiętać, że tutaj te informacje są już nieaktualne, gdyż dotyczą początków pracy nad Arcane'em. I sam zacząłem już takie detale wyłapywać i rozmyślać, jak wysocy naprawdę są bohaterowie serialu. Na szczęście nie musiałem tego robić, gdyż dostaliśmy najprawdopodobniej od studia Fortiche i tamtejszych pracowników, którzy za animację odpowiadali, szczegółową rozpiskę. Zatem po kolei. Wiktor ma w serialu 172 cm wzrostu, Heimerdinger z kolei 90, choć zmieniło się to w trakcie produkcji i nieco profesora skurczono z 1 metra, czyli o 10 cm.
Mel Medarda, podobnie jak Viktor. Z kolei Jayce to potężny 188 cm chłop, za nim niedaleko Caitlyn i jej 185, choć widziałem, że ludzie już zaczęli Riotowi wypominać pomyłkę. Całkiem szybko, prawda? Że na tym ujęciu widać, że jest dużo niższa od Jayce'a. No nie do końca, no bo tutaj jak widzimy jest w bardzo wysokich butach, co jest tego przyczyną, bo jej wzrost jest liczony razem z butami. Idąc dalej, młoda Vi ma 160 cm wzrostu, a już ta starsza w dalszych aktach 172 około. Z kolei Vander to totalny dominator, mający ponad 2 metry. Rzucę tutaj natomiast ciekawostką. Kojarzę, że gdzieś tam Warwick w lore chyba ma 2,30, 2,32, jakoś tak. Ale nie traktujcie tej wiadomości za pewnik, ponieważ mówię tutaj totalnie z głowy. Zupełnie nie pamiętam, czy kiedyś to mierzyłem, liczyłem, czy gdzieś to przeczytałem. Wydaje mi się, że przy rozkminach czy Vander to rzeczywiście Warwick nie mierzyłem jego wzrostu, więc pewnie gdzieś przeczytałem. Ale również w ramach takiej marwekowej ciekawostki mogę wam powiedzieć, że zdarzyło mi się liczyć objętość skorupy Rammusa. Także jakby ktoś myślał, co Marvecc robi w wolnym czasie, no właśnie. Wróćmy. Silco jest nieco niższy od Caitlyn, a Jinx ma około 160 cm wzrostu. A propos wzrostu, już tego nie odzobaczę. Druga ciekawa rzecz, wręcz taki riotowy śmieszek można powiedzieć, gdzie jeden z twórców Arcane'a wypowiadał się o tym, gdy pierwszy raz zobaczył w ogóle Riot Games i co robią, to stwierdził, że ta firma nie ma żadnych szans. Kolejna interesująca kwestia to w zasadzie możemy na przestrzeni lat prześledzić pewne ikony League of Legends, pewne postaci, które stawały się dosłownie i w przenośni twarzą riotowych produktów i które były widoczne wszędzie. Kiedyś miałem wrażenie, że mocno była to Katarina, później bardziej Lux i ta zaczęła, myślę, że można powiedzieć, rywalizować z Jinx o miano takiej twarzy marketingowej League of Legends. Gdzieś tam jeszcze na przestrzeni lat przewijała się Ahri i mocno widoczny jest również Yasuo. Ale jako że sami Rioterzy o tym mówią, że finalnie to właśnie Jinx stała się tą twarzą Riot Games, spokojnie możemy uznać Powder za zwyciężczynię. I jak widać, tą zwyciężczynią została już w 2013 roku, kiedy w tamtym czasie wyszedł najbardziej rozbudowany cinematic, czy też teledysk Get Jinxed. Był to moment przełomowy. Sam mocno to pamiętam. Gracze z nadzieją zaczęli pisać pod każdym riotowym cinematikiem. Naprawdę każdym. Hej, Riot Games! Zróbcie film, zróbcie jakiś serial. No ile można czekać? I co ciekawe, w Riocie okazało się, że naprawdę mocno o tym myśleli. Wręcz myśleli nieco inaczej niż League of Legends postrzega większość graczy. W sensie, dla wielu jest to tylko gra. Granie solo kolejki, odblokowywanie kolejnych postaci itd., itd. Natomiast część Rioterów już myślała wtedy, że chcemy nadać głębi tej grze, chcemy nadać głębi światu i nie chcemy robić tylko gry. Chcemy zrobić coś więcej. Wszak już wtedy robiono oddzielne projekty. No ale co dalej?
I tutaj wchodzi studio Fortiche, które odpowiadało za tworzenie animacji w Arcane'ie, gdzie wcześniej pracowano ze studiem nad różnymi projektami, na przykład teledyskiem do Warriorsów. Co ciekawe, dzięki Arcane Fortiche niewiarygodnie się rozrosło. Na początku z 5, by później przejść do 30 pracowników, by finalnie pracowało we francuskiej firmie 350 osób, gdzie nad samymi animacjami w Arcane'ie pracowało 90 około osób. Co jest również masakryczną ciekawostką i newsem, można powiedzieć, że pierwszy odcinek Arcane'a powstawał 11 miesięcy. Oczywiście zależy, jak to liczymy, czy wliczamy tutaj kompletną historię całego Arcane'a, czy wliczamy zrobienie wszystkich modeli i tak dalej, i tak dalej, czy tylko i wyłącznie pracę stricte nad jednym odcinkiem. Niemniej, ja jestem osobą mega pracowitą, przynajmniej tak uważam, dlatego również bardzo mocno doceniam pracowite projekty i pracowitych ludzi. Słuchajcie, trzeba przyznać, że 10 miesięcy, jakkolwiek by tego nie liczyć na jeden odcinek, jak tutaj nie pałać szacunkiem do twórców. Dziś wiemy, że Arcane było niewiarygodnym sukcesem, ale kierownictwo Riotu na początku w ogóle nie chciało go robić. I szczerze, wcale się nie dziwię. Pracowałem kilka lat w branży IT nad różnymi projektami i pomysłów, idei i innych projektów, które wydawały się super, a nie powstały, było całe zatrzęsienie. I tak jest praktycznie w każdej firmie. Showrunner serialu na początku przyszedł do szefostwa. Powiedział: słuchajcie, zróbmy serial. Po czym powiedzieli mu, że ma znaczy, że ma wyjść z ich biura. Christian czy Christian Linke, jak kto woli, bo o nim tutaj mowa, nie dał jednak za wygraną i poszedł po jakimś czasie po raz kolejny mówiąc: słuchajcie, dajcie mi $2000 na projekcik. I tak zaczęły powstawać tak zwane concept arty, czyli wczesne grafiki koncepcyjne, jak co ma wyglądać. Jakbyście nie wiedzieli, to jest to standardowy początkowy proces, tak na przykład powstają postacie i co najmniej splash arty do nich. Pojawia się konkretny pomysł, który później ewoluuje. Co trzeba przyznać, już tutaj wyglądało świetnie. Ludziom się to spodobało, więc poszła kolejna prośba, tym razem o $5000, które miały pójść na zrobienie koncepcyjnych modeli 3D. Kierownictwo powiedziało, dobra, okej. Wtedy również zaczęto pracować nad szkieletem historii, fabule rozpisanej na wielkiej ścianie za pomocą wielu małych karteczek. Raczej nie wydaje mi się, żeby były tutaj spoilery, bo byłby to trochę strzał w stopę, jakby na tych karteczkach mielibyśmy jakiś spoiler sezonu drugiego. To po pierwsze, a po drugie jest to pierwsze nagranie z pokoju, gdzie tworzono historię i w zasadzie większość karteczek jest rozmazanych, tak jakby niby specjalnie. Oczywiście da się co nieco z nich wyczytać, na przykład tutaj mamy kartkę, która głosi, że Wiktor zamienia się w Super Wiktora. Brzmi to jednak jak zupełnie inny koncept i nie wiem, czy to specjalnie, nie wiem, czy to przypadkiem, ale tylko ta karteczka jest w miarę sensownie możliwa do odczytania i da się to zrobić.
Oczywiście starałem się odczytać resztę, ale wybaczcie, no trafiło na ślepego. Co jest jednak ciekawe, z tego co widzę, tutaj mamy mapę Piltover, której późniejsza wersja była widoczna w serialu i której używała Caitlyn, aby ogarnąć, co się dzieje. Idąc dalej, mamy rozpisane odcinki 9, 8, 7 i tak dalej. Zastanawia mnie, co to jest. Czy to jest jakiś pomysł Heimera, czy to jego profesor? Niemniej, możemy tutaj kilka rzeczy rzeczywiście wywnioskować. Jeżeli niektóre jakieś mgliste wzmianki z tego połączylibyśmy z treścią materiału, to dowiadujemy się, że historia mogła być zupełnie inna. Vi mogła walczyć z Jace'em, siostry Vi i Jinx nie były tak emocjonalnie przedstawione, a tutaj mamy pokazaną wrogo nastawioną Vi do siostry, gdzie w ogóle Vi miała swoje mieszkanie w Piltover. Wow! Czy po raz kolejny prezentacja wyciętego, tajemniczego gościa z cygarem, o którym już lata temu debatowaliśmy i nie wiadomo, czy jest to facet, który odegra jakąś większą rolę i kim do końca jest, jego geneza jest na razie owiana tajemnicą. Dostajemy również dwa fragmenty takiego przed-Arcane'a, pre-Arcane'a. Pierwszy dotyczy kolejnego pójścia do dyrekcji showrunnera. Swoją drogą naprawdę uważam, że jest to właściwy człowiek na właściwym miejscu, który doskonale rozumie to, czego gracze i odbiorcy League of Legends od serialu oczekiwali. Szkoda, że Wiedźmin czy Pierścienie Władzy nie mają takiego showrunnera. Czuć tutaj zupełnie inne podejście do tworzenia treści i wiadomo, dla kogo to jest skierowane. Ale wracając. Pierwszy fragment dotyczy kolejnej wycieczki do kierownictwa Riotu. Tym razem potrzebujemy 65 tysięcy i zrobimy demo. Demo, które ukazywało pojedynek Vi i Jace'a. To demo jest przebijane oczywiście treściami z materiału, który dzisiaj omawiam. Są one w wersji angielskiej, dlatego tak jak wcześniej już zauważyliście i tutaj pozwolę sobie dodać polskie napisy.
And there was this fight scene, it was sort of this animation test with Jayce and Vi on a rooftop. It was so sick, just in terms of how the characters were expressed and how they came to life. Like all those little incremental tests were all, they were just like, yeah, we need more of this.
I think that was the time when I think they realized that I'm probably serious about this project. I said to them, well, I mean, you have concept art now for the characters, for environments, you have 3D models, you have animation test, you have material that we've had developed for the pilot. And I was like, are we going to do this or not?
Druga część dotyczy takiego rozmyślania pracowników, a jakby tutaj przedstawić odpowiednie sceny i emocje postaci.
All you had to do was run, Powder. Didn't we spend a bunch of time preparing you for this? You and I? <sighs> Ugh!
Przy koncept artach i niewykorzystanych wczesnych rzeczach pojawia się również sporo małych ciekawostek. Na przykład tutaj wczesna wersja baru na alejach miała nosić nazwę The Rift zamiast The Last Drop, gdzie, o proszę, Dragon i Baron. Najlepsze jest to, że kierownictwo Riotu, pomimo tego, co tutaj widzieliśmy, nadal nie do końca wierzyło. Ale musimy być świadomi, że to był ogromny projekt. Wcześniej Riot robiło kilkuminutowe animacje, a teraz tutaj cała seria animowana. No nie dość, że trzeba na to rzucić ogromne pieniądze, a dwa, nie wiemy, czy to w ogóle wyjdzie. Jakby tak nie patrzeć, Arcane to mega ambitny projekt. To jeszcze ciekawsze, ja to tak zrozumiałem, że założyciele Riotu chcieli trochę ostudzić zapały ludzi, którzy tego Arcane'a chcieli robić. Ale w pewnym miejscu zaczęło do nich docierać, że showrunner naprawdę myśli o tym serialu na poważnie. Niestety kierownictwo nadal tego do końca nie czuło, uznali to za projekt nie do wykonania, o zbyt dużym ryzyku, dlatego przywoływany przeze mnie wcześniej showrunner został wezwany na spotkanie, gdzie dostał informację, że Arcane po prostu nie powstanie. Powiem tak, z jednej strony dla nas jest to granie w grę, oglądanie cinematików, słuchanie muzyki, ale później jak się takie making of ogląda, pomimo tego, że na co dzień o tym nie myślisz, włącza się taka lampka i głośniczek, który mówi: ja pierdzielę, ile to roboty tam poszło, ile czasu poświęcono, abyśmy my spędzili kilka godzin z tak świetną animacją, abyśmy zagłębili się w ten świat jeszcze bardziej. Jest to po prostu świetne. Ja już kiedyś dziękowałem, ale chciałbym to powtórzyć. Ja Riotowi za Arcane'a dziękuję, bo to było świetne przeżycie i nic tylko czekać na kolejne informacje również o sezonie numer 2. A jeżeli nie oglądaliście, to każdy odcinek Arcane'a jest przeze mnie przeanalizowany. Jak klikniecie sobie tutaj, to macie pierwszy odcinek z tej analizy. Gorąco zapraszam, bo znalazłem tam naprawdę masę rzeczy. Cóż więcej mogę powiedzieć? No hype zrobiony na nowo na pewno. Jest mi niezmiernie miło, że obejrzeliście ten materiał. Jak się podobało, to coś po sobie zostawcie. Ja tymczasem uciekam. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnych filmów.